Siemano ludziska, gramy dalej. Tym razem ustawiłem sobie poziom łatwy. Powinienem sobie dać na radę na tym poziomie. Bo wcześniej grałem i było łatwiej, tak sobie dla testu robiłem. Więc gramy na easy. Może ciota. Nie spodziewałem się, że na normalnym poziomie to będzie takie trudne, nie? Ale no dobra, no. Tego śmiecia trzeba pokonać. Dobra, damy radę. Dobra, blablabla, koniec biadolenia. Race, battle race. Misja A to jest, dobra. Battle race, ja pierdzielę, race, walka. Mhm, bo tam pisze, ile mamy tu trzy razy. Race, battle, dobra, jedziemy. Powinienem dać radę teraz. Dobra, trzeba... Oj. Dobra, jest. Kurde, o, dobra. Dobra, kurde, wyskoczysz tam wyżej? Do góry? Dobra, chyba za późno. Trzeba trzymać flow, kurna. Widzicie? Od razu jest, kurna, łatwiej. Kurde. Dobra, jest, udało się. Dobra, mam cię. Dobra, złapałem go. Widzicie? Od razu łatwiej idzie, więc... Ciekawe, co jest na trudnym poziomie i jeszcze mamy wyższy poziom trudności. To już w ogóle musi być jakaś kurna sieka. A Kamaru przegrał. Dobra, to teraz ten. O, walka z Kibą. Mm. Dobra, kogo by tu wziąć? Shikamaru i Siusiaka. Dobra, bierzemy Siusiaka. I tak, support. Eee, explosive fireball. Fireball jutsu. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że sobie poradzę. A, powinienem poradzić sobie raczej. Dobra, walczymy. Aha, muszę pamiętać, że muszę... Kurde. Dobra, mam cię.
O kurde, on cały czas robi te... Kurde, no chodź tu. Dobra, mam. Kurde, cały czas blokady robi. Dobra, mam cię. Dobra, kombinacja. Chowa się. Dobra, jest. Siusiaki jest zajebisty. Kurde. O. Dobra, chodź tu. Dobra, jest. O kurde. Dobra. A co ja miałem zrobić w ogóle, bo... Kurde, bo on te bloki robi. Często wam powiem. Dobra, czy, czy, czekajcie, co ja tu miałem? Battle, win, first start, attack power high. Dobra. Dobra, mam cię. No zajebiście, kurwa. Kurde. Mm. O cholera. Dobra, mam cię. O. Mm. Dobra, udało się? Udało się. Dobra. Już powoli łapię te X, trójkąt. Powoli łapię, nie? Więc spoko. K O, win the battle. A inny zaliczyłem? Yeah, udało się. Od razu lepiej idzie na łatwym poziomie. Bo nie wierzę, że normalny był taki, kurde, no naprawdę trudny. Serio wam powiem. Serio wam mówię. To był naprawdę trudny, kurna. Dobra. Teraz muszę ścigać się. Powinno być łatwiej. Te, teraz to rozumiem takie kurna granie. Dobra, lecimy. Tylko żeby mnie nie oszczał ten Akamaru. Kurde. Nie pykło. Dobra. Dobra, udało się. O, o kurde. Dobra, jest. Udało się. Dobra, lecimy. Dajesz, Akamaru. Yy, znaczy Naruto. Nie pozwól sobie, jak, żeby śmierdzący kundel cię pokonał.
Dobra, mam cię. Prawie. O kurde. O cholera. Nie zdążę. Nie dam rady. Nie. Kurna mać. Dobra, no nie dałem rady, bo mnie oszczał. Kurde, to teraz od początku? Nie. Dobra. Dobra, damy radę, poradzimy sobie. Dobra, już prawie go mam. Dobra, jest. Udało się. Dobra, kurna, jest. Udało się. Zajebiście. W końcu się kurna udało. Dobra, wygrałem. Dobra, to misja zaliczona. No i zajebiście. Secret Scrolls. Mhm. Okej, lecimy dalej. Kurde, patrz, się rozładuje zaraz od tej konsoli. Dobra, to teraz robimy misję tą z ropuchą bym chciał. Która ona była? To chyba S była? Czy nie? Sand Challenge. No. Mm. A to co to jest? A, to robiłem, dobra. Mm. Skład. Dobra, spróbujmy to. Dobra. Flip Battle. Target Shino Hinata Shikamaru. No dobra, to lecimy. Shino Shikamaru. Mm. Dobra, to będzie... Kurda mać. To będzie w tamtym kierunku. Okej. Dobra, lecimy. O Jan, o. Dobra, to będzie w tym kierunku. Dobra, trzeba lecieć. Eee, mogę tu? O, dobra, co mi to da?
Ale jaja. O, teraz się może. Kurde. Podciągnąć. O. Może ja, może to się na któryś trzeba złapać. Ej, tam coś jest. A, to jest... Dobra, co to jest? Ale tu... A, bo to... Dobra, musimy to zebrać. Dobra, zwoje trzeba pozbierać. Dobra, dawaj. Dobra, to jedziemy prosto. Jedziemy prosto. Teraz to biegniemy, kurde, a nie. Bo tu nie ma samochodów w tej grze. Dobra, dobrze idę? O kurna, trochę zboczyłem z kursu, ty. Ta mapa jest troszeczkę spier... spierdzielona. Ty, a może to można... Kamera. Może kamerę. Trzeba... O nie, shuriken mode. O. Nie, bo to kamera jest trochę taka... Ta minimapa bardziej, nie kamera. Jest taka porąbana jakaś. Trochę. Za bardzo jej nie ogarniam. Dobra, zobaczymy co tutaj, dobra. A, to robiłem. To też nie mogłem tego przejść. Dobra, lecimy. Yy, lecimy na Szczecin. Dobra. O. Dobra, kurna, będę walcz walczył teraz. Dobra, blablabla, to widzieliśmy. <clears throat> Dobra, co my tu mamy? Kategoria A, battle, battle, battle. Dobra, sama walka. Dobra, damy radę, skopiemy Shino. Dobra, kogo tu wziąć? Dobra, Kiba i Rokali damy. Kiba i Rokali. Hmm. Dobra, lecimy. O, jak... <laughs> Rock Lee to taki Bruce Lee, nie? Dobra. O kurna. Choji we mnie wjechał, kurna.
A w ogóle co ja mam, jak tu mam w ogóle? Kurde, ty, ten blokuje cały czas. Kurde, weź te mrówki se w dupę wsadzać, bo jeszcze z syfilizmu dostanę. O co on zrobił? O kurczę, to się wkurzył ją. Dobra, dawaj, chodź tu. Uuu, kurde. Nie, nie zdążyłem. Kurde. O, mam cię. Uff. O kurde. O te mrówki to... Kurde. No. Dobra, chodź tu, no. Dobra, mam cię. Dobra, ja już wygrałem. Dobra, zajebiście. Dobra. Jezu, udało się, kurna. Dobra. Zajebiście. Aha, jeszcze Hinatka do pokonania. Hinatka batka, kurna. Dobra, ja muszę sprawdzić. Mm. Dobra. To lecimy. Dobra, to może teraz wezmę sobie Rokali dla odmiany. I... I siusiakę wezmę.
Win hit combo, o kurde. Ale z Rokiem Lee to powinno być chyba łatwiej zrobić te... Um. Ja pierdzielę, tam jest spo... sponiewierała, kurna. Dobra. O kurczę. K O, haha, knockout. Aha, miałem wykończyć ninjitsu, zapomniałem. Kurna mać, no. No chodź tu. Dobra, jest. Będzie wykończenie? Chyba tak. Dobra. Dobra, zobaczmy. Czy się udało? Udało się czy nie? No przecież zrobiłem. A, może... Nie... Ja pierdzielę. Ninjitsu może ty pierwszy, a nie te wykoń... wykończenie takie, wiecie, no.